Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Punkt Widzenia. Pojutrze, drodzy Państwo, 10 dnia stycznia, 24. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jakby nie inaczej, także w stolicy Dolnego Śląska, w samym Wrocławiu, a zebrane pieniądze mają zostać przeznaczone w tym roku na zakup urządzeń medycznych dla oddziałów pediatrycznych, ale także na zapewnienie godnej opieki medycznej seniorów. My dziś naszego gościa zapytamy, co słychać we wrocławskim sztabie. Moim i Państwa gościem jest pan Marcin Muszyński, Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy we Wrocławiu, ale także dopowiedzmy pracownik MPK, bo dziś również o tej komunikacji troszkę porozmawiamy. Dzień dobry, panie Marcinie, witam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie Marcinie, zacznijmy może od tego wolontariatu, bo jak słyszymy hasło Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, no to ja przynajmniej osobiście mam przed oczami właśnie wolontariuszy chodzących z puszkami. Nie inaczej będzie w tym roku. Czy wolontariuszem można jeszcze zostać?
Nie, wolontariuszem już nie można zostać, ponieważ do końca grudnia zasadniczo można było się zgłaszać, ponieważ identyfikatory musiały zostać wysłane do Warszawy, łącznie z zobowiązaniami, które podpisywali albo wolontariusze pełnoletni lub ich prawni opiekunowie lub rodzice. Także wolontariusze już wszyscy są. Muszę przyznać, że w ciągu ostatniego miesiąca bardzo nam wzrosła ilość wolontariuszy, ale to między innymi po słowach pana posła Pięty, ponieważ bardzo zachęcił wszystkich do brania w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
A to ja może zapytam troszeczkę inaczej. Jeżeli ktoś już dziś na przykład biłby się z myślami, że chce jednak pomóc Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, jaką procedurę trzeba przejść, aby zostać takim wolontariuszem i gdzie do Państwa trafić? Bo przecież to nie tylko harcerze, którzy również tak licznie co roku Wam pomagają.
Tak, nasz sztab będzie się mieścił w Barbarze na Świdnickiej, tam gdzie jest też całe Centrum Europejskiej Stolicy Kultury. Tam będzie główny sztab wrocławski. Wszystkie koncerty i wydarzenia będą się odbywały na placu Nowy Targ. Związane jest to z tym, ponieważ w rynku będą się odbywały próby do Europejskiej Stolicy Kultury. Każdy, kto chciał zostać wolontariuszem, musiał zarejestrować się, wypełnić formularz ze strony Wrocławskiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Następnie został zaproszony na rozmowę do sztabu, podczas której została ta osoba zweryfikowana pozytywnie lub nie. My mamy także czarną listę osób, które nie mogą brać udziału, na przykład ponieważ brakowało pieniędzy albo puszka była rozerwana, także te osoby się nie dostawały.
I następnie taka osoba dostawała, jak już przekazała też zdjęcie do swojego formularza, to dostawała formularz do podpisania i następnie ten formularz musiała oddać w sztabie. I z tym formularzem nasze szefostwo pojechało do Warszawy z tymi formularzami wszystkimi i w Warszawie zostały drukowane identyfikatory.
Tu wszystko jest zapieczętowane zgodnie z prawem. 120 tysięcy wolontariuszy w tym roku, to w skali całego kraju. Ale chciałem zapytać, czy wrocławianie chętnie pomagają? Z Państwa doświadczenia, jako tych sztabowców, widzicie, że naprawdę aktywnie działają podczas WOŚP-u?
Tak, muszę przyznać, że tak. Z każdym rokiem jest więcej pieniędzy, więcej liczenia i dłużej nam schodzi czasu na liczenie. I jest coraz więcej chętnych wrocławian do pomocy. Nawet jakoś raz, czy drugi, trzeci wrzucił, to i czwarty i piąty wrzuci. Nawet chce te grosiki czy inną walutę wrzucić. Każdy chce pomagać jak może.
To nie tylko wolontariat, bo to także ludzie czynu, którzy na co dzień, za którymi na co dzień stoją także potężne organizacje. Pamiętam w tamtym roku Izba Celna również Państwu pomogła. Na kogo możemy w tym roku liczyć, proszę powiedzieć?
Nie mamy informacji na temat służb mundurowych, czekamy.
Czyli czekamy.
Na pewno wiemy, że Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych imienia generała Tadeusza Kościuszki nie może pomóc. Próbowaliśmy nawiązać współpracę, studenci cywilni również próbowali. Niestety szkoła dostała odgórne dyspozycje, no i nie mogą wziąć udziału. No jest nam przykro, no ale mamy nadzieję, że to zachęci mieszkańców Polski, turystów do większego wsparcia w tej akcji. Ale poza służbami mundurowymi będziemy organizowali już po raz 10. specjalną linię tramwajową, która będzie obsługiwana zabytkowymi tramwajami Towarzystwa Miłośników Wrocławia. Tramwaj będzie kursował na trasie Oporów, Hallera Powstańców Śląskich, Opera, Zamkowa, Krupnicza i dalej Grabiszyńską znowu do Oporowa. Linia będzie obsługiwana przez 4 zabytkowe tramwaje z Towarzystwa Miłośników Wrocławia. Będą to Baba Jaga, Juliusz. Oba tramwaje są produkcji Linke Hoffmann z dawnego Breslau. Są lata 25-29 rok. Tramwaj Mikołaj Konstal N, znany wielu wrocławian z tego, jak dojeżdżali do pracy. Tramwaj z zasuwającymi się drzwiami i drewnianymi ławkami w środku. Oraz z nowoczesnych tramwaj Konstal 102N Strachotek, czyli potoczny przegubowy ogórek z miękkimi siedzeniami w środku i dobrym <laughs> ogrzewaniem. Także te tramwaje będą kursowały 10 stycznia w godzinach 14 do 20, ale oprócz tego 9 stycznia zapraszamy wszystkich wrocławian na plac teatralny, przystanek Plac Teatralny Opera. Tramwaj będzie stał tam od godziny 23:50 do godziny 0:10, czyli z 9 na 10 stycznia i tym tramwajem otworzymy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy we Wrocławiu i w Polsce.
Sam tabor to także pewnie ciężka praca, żeby doprowadzić go do tego stanu, w jakim już teraz na dniach podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Wrocławianie będą go mogli zobaczyć. Zatrzymajmy się jeszcze na moment właśnie przy tym, jak to jest z tym naszym taborem tutaj wrocławskim. Wszędzie będziecie mogli dotrzeć w ciągu tych 3 dniach?
To znaczy tak, jeżeli wszędzie, gdzie nie ma remontów, tramwaje mogą dotrzeć.
Wszędzie, gdzie nie ma remontów, tak.
Wspomnę, że tramwaje nasze finansowane są z funduszów Miejskiego Konserwatora Zabytków, za co serdecznie dziękujemy konserwatorowi, bo gdyby nie jego wsparcie, to tych tramwajów prawdopodobnie by nie było.
Panie Marcinie, pan również tutaj ma wyjątkowy, charakterystyczny rozkład. Mówię charakterystyczny, no bo przecież na co dzień na przystankach tego typu rozkładów nie zobaczymy. Proszę powiedzmy, na co wrocławianie będą mogli zwrócić uwagę, aby czemu nie do samego sztabu i na sam plac Nowy Targ może tramwajem podjechać.
Więc tak, rozkłady jazdy będą na charakterystycznym niebieskim papierze, linia 13 jako specjalna linia tramwajowa. Będą godziny odjazdu i cała na koralikach wyszczególniona cała trasa przejazdu. Oprócz tego na przystankach dzisiaj w nocy wywiesimy komunikaty informujące o uruchomieniu tej specjalnej linii tramwajowej z okazji 24. finału Wielkiej Orkiestry. I będzie również trasa przejazdu. Organizatorami linii tramwajowej jest Klub Miłośników Transportu Zbiorowego przy Towarzystwie Miłośników Wrocławia, ale ci miłośnicy to są na co dzień pracownicy MPK Wrocław.
A czy to będzie linia bezpłatna w tych dniach wyjątkowo?
Tak, linia jest bezpłatna, na niej nie obowiązują bilety MPK ani Urban Card. Warunkiem, że tak powiem, przejazdu tym tramwajem jest uiszczenie datku do puszki wolontariusza Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy lub, co jest nowością, tak jak w ubiegłym roku, ale będzie można u wolontariusza uiścić datek w postaci karty płatniczej poprzez terminal PayPass.
No właśnie, o tym też warto pamiętać. To jest informacja dla tych z Państwa, którzy chcą pomóc w tym roku Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, że tych wolontariuszy spotykamy nie tylko z puszkami, ale także z terminalami płatniczymi, których można wesprzeć kwestię za pomocą właśnie karty bankomatowej. No to dla niektórych może być swego rodzaju nowum. Raz, że nowe rozkłady, karty płatnicze, tak jak w poprzednim roku, ale chciałbym jeszcze Pana zapytać, czy jakieś nowości czekają nas podczas tego wrocławskiego sztabu? Coś wyjątkowego może będziemy mogli zobaczyć?
Na pewno nie będzie charakterystycznego światełka do nieba, tylko będzie specjalny pokaz. Ja szczegółów jeszcze osobiście nie znam, ale myślę, że każdy, kto przyjdzie, nie zawiedzie się, ponieważ jest to wyjątkowa niespodzianka i my też nie jesteśmy wtajemniczani w to do końca, dlatego dla nas też to jest Będzie na pewno niespodzianka. Oprócz tego na Placu Nowym Targ będą food trucki, czyli każdy, kto na co dzień chciałby czegoś innego spróbować, może spróbować innego jedzenia z takiego food trucka.
Licytacje będą.
Tak, licytacje będą. Co chwilę na naszą skrzynkę wośpową sztabu wrocławskiego spływają nowe informacje. Słyszeliśmy o piłce Roberta Lewandowskiego. Słyszymy o różnych nowych rzeczach. No, ciężko mi przytoczyć, ponieważ...
O piłka Lewandowskiego to umówmy się, już jest taki przyczynek, że warto przyjść zobaczyć co jeszcze, prawda?
Tak.
To naprawdę w kategoriach niezłego upominku. A pan, panie Marcinie, jeszcze wspomniał o tej wyjątkowej dużej puszce. Co to takiego, proszę powiedzieć?
Tak, w sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy będzie tak zwana megapucha. Nie będzie to zwykła puszka, tylko wielka, duża pucha, do której będzie można wrzucać datki. Prawdopodobnie też będzie można, jeżeli ktoś będzie chciał, zrobić sobie zdjęcie przy niej, bo będzie ona wyjątkowa i unikatowa. W kraju będzie tylko kilka takich wielkich puch. Oprócz tego zachęcamy wszystkich wrocławian do uczestniczenia w koncertach w różnych klubach, typu na przykład w Starym Klasztorze będą koncerty i tam również będą wolontariusze z puszkami. Słyszałem też, że dzisiaj w klubie Domówka także i jutro będą wolontariusze z puszkami. Także zgłaszają się do nas nowe kluby, nowe restauracje. Każdy chce w jakiś sposób pomóc i przyczynić się do dobrej zbiórki i wysokiej w Wielkiej Orkiestrze.
Rzeczywiście dobra muzyka to na pewno nas rozgrzeje w tej zimowej aurze, bo to jak co roku zawsze styczeń. Przypomnijmy Państwu 24. finał przed nami Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To już tak na zakończenie tylko technicznie chciałem zapytać, wszelkie szczegółowe informacje są na stronie internetowej także pewnie, na którą możemy odesłać naszych telewizów. Jeżeli chodzi o datę koncertów i godziny, czy także plakaty jakieś na mieście?
Polecam wszystkim zaglądnięcie na stronę wrocław.pl. Tam jest pełny program i co chwilę jest aktualizowana strona. Na Gazecie Wrocławskiej i w innych wrocławskich mediach także są informacje. Podejrzewam, że na sobotnio-niedzielne prasówka w sobotę będzie również drukowane program i aktualizacja, wszelkie inne wydarzenia towarzyszące.
Panie Marcinie, bardzo dziękuję w takim razie za te ogólne informacje na temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak tylko przyjdzie czas podsumowań, to myślę, że może także będziemy mogli z kimś od Państwa ze sztabu porozmawiać. Ja tylko przypomnę, że moim i Państwa gościem dziś był pan Marcin Muszyński, sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z Wrocławia. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. A na kolejny odcinek zapraszamy już w najbliższy poniedziałek. Do zobaczenia.